Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak nagrać ekran w telefonie POCO. Tak więc, aby z powodzeniem nagrać ekran w tym telefonie, w pierwszej kolejności musimy sobie otworzyć górne menu za pomocą takiego przeciągnięcia w dół, jak przed chwilą zrobiłam. Tak samo przeciągamy górne menu jeszcze raz w dół i szukamy sobie takiej opcji jak nagrywanie ekranu z ikonką kamerki widoczną tutaj. Klikamy i pojawił nam się taki pasek, dzięki któremu będziemy mogli aktywować nagrywanie, jeżeli będziemy już gotowi do nagrywania naszego ekranu. Tak więc możemy rozpocząć nagrywanie. Jak możemy zauważyć, tutaj zaczęło nam się odliczanie i my możemy dowolnie robić sobie coś na naszym telefonie, a to wszystko zapisuje się za pomocą funkcji nagrywanie ekranu. Tak więc jeżeli chcielibyśmy wykonać jakiś poradnik i zapisać nasze nagrywanie, żeby później komuś się udostępnić, możemy to wykonać w taki oto właśnie sposób. I jak możemy widzieć, zauważyć, w dalszym ciągu tutaj jest to odliczanie. Jeżeli chcemy zakończyć, klikamy. Jeszcze raz coś jest. Jak możemy zauważyć, nagrywanie ekranu zostało zakończone, a nasz filmik z tego nagrywania zapisał się w galerii zdjęć. Tak więc teraz filmik jest gotowy, abyśmy mogli go z powodzeniem przesłać na inne urządzenie. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.